Jestem, proszę Państwa, naładowany nowymi informacjami rewelacyjnymi. Będę się nimi dzielił w najbliższych programach, natomiast to w związku z tym, że zakończyłem właśnie nową książkę o masonerii pod tytułem Masoneria Polska 2021. Wielki Reset, która ukaże się w dniu 10 maja, będzie oczywiście w sprzedaży, już jest w sprzedaży w wydawnictwie Kapital. No i informacje dotyczą nie tylko naszej teraźniejszości, ale również naszej najbliższej przyszłości, naszej, to znaczy polskiej, ale również europejskiej, amerykańskiej, bo wielki reset, wielka rewolucja przemysłowa, rząd światowy, to wszystko mamy o krok. Zapraszam do lektury tej książki. Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę odpowiadał na pytania widzów z różnych dziedzin i bardzo ciekawe. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do pisania komentarzy. To wszystko spowoduje, że więcej osób będzie nas oglądało. I tak, pierwsze pytanie. Zmagamy się z żoną z poszukiwaniem kościoła w Warszawie i okolicach, gdzie rozsądni księża nie wymagają masek na mszy i ludzie są normalni. Wspominał Pan w swoim wystąpieniu, że jeszcze są takie kościoły w Warszawie czy okolicach. Można poprosić o wskazówkę dla katolika. Znaczy, wie Pan, można, <laughs> tylko że przez program to ja i panu nie udzielę. Może pan do mnie zadzwonić i wtedy panu podam adres takiego kościoła, bo bym mu zrobił krzywdę proboszczowi, jakbym podał w programie. Także zapraszam o telefon 601 519 847. To jest mojego wydawnictwa telefon, który noszę przy sobie. Publiczny, znaczy to nie jest tak, że nagle podaję jakiś prywatny numer w programie. Natomiast no tak się dzieje, prawda? Dzieje się nie tylko z kościołami, ale na przykład w Warszawie i w wielu innych miastach zaczyna działać dziesiątki restauracji, ale wszystko jest na wprowadzających, na hasła, na telefony. Także żyjemy w czasach takich, że stan wojenny to był mały pikuś, jak mówią niektórzy, i trzeba zacząć się do tego dostosowywać. <clears throat> W szkole u mojego syna na St. John's University mają być wymagane szczepienia. Jedyne wyjątki, jakimi można się wymigać, to albo religijny, albo zdrowotny. Zdrowotny załatwiamy, ale chciałem się dowiedzieć, czy możemy zgłosić konflikt religijny oparty na opinii z Watykanu, że katolicy mogą się nie szczepić, jeśli uważają te szczepionki za pochodzące z aborcji. Chciałbym to załatwić, bo szkoła dała nakaz szczepienia od nowego roku szkolnego. To znaczy tak, nie mam w tej chwili przed sobą tego dokumentu, ale to jest ostatni dokument, który się ukazał na ten temat przez Kongregację Doktryny Wiary. On jest dostępny w internecie, który dotyczy kwestii szczepień. No i tam widać, że ten dokument, ja o nim mówiłem w jednym z programów, widać, że ten dokument jest taką wypadkową, prawda, znaczy i jedni tam coś zaznaczyli z frakcji Franciszka, drudzy tam zaznaczyli prawdziwi katolicy. W każdym razie, no nieważne. Jest tam cały akapit, który mówi o tym, że jeżeli, znaczy, bo pierwszy akapit mówi o tym, że katolicy mogą się szczepić. No bo taka jest sytuacja tego, tego, tego. A drugi akapit mówi o tym, że jeżeli katolik w swoim sumieniu dojdzie do wniosku, że absolutnie nie może się zaszczepić, to niech się nie szczepi. I znaczy tutaj jest jakby ta kwestia najważniejsza poruszona, prawda, że tym, czym my się posługujemy jako katolicy, czy szerzej chrześcijanie, to jest sumienie, prawidłowo ukształtowane sumienie. Znaczy nie możemy działać, nie wolno działać wbrew sumieniu, szczególnie katolickiemu, i to ten dokument podkreśla i na tą wypowiedź, na tą część tego dokumentu można się powołać na takiej uczelni, prawda? Po prostu trzeba ten akapit wyciąć, wkleić w odpowiednie pismo, podać źródło i wyjaśnić, że moje sumienie katolickie nie pozwala mi się szczepić z takiego a takiego powodu, czy nawet bez podania powodu. Czy mógłby Pan odnieść się w swoich programach lub wypowiedziach odnośnie zmian w mszale rzymskim obowiązującym od 4 kwietnia 2021? Zmiany również mają być wprowadzone w Polsce. Jest obawa, że zmiany, które są wprowadzone, oznaczają nieważność konsekracji. Znaczy, z tego co rozumiem, to chodzi o to sformułowanie że przy konsekracji wina, że nie za wielu, ta krew została wylana nie za wielu, tylko za wszystkich, prawda? Słowo wielu zostanie zastąpione słowem wszystkich. I teraz pierwsze pytanie, pierwszy problem. Nie jestem pewny, czy to jest mszał, który ma zostać wszędzie obowiązkowo wprowadzony. Nie wiem, skąd pan ma taką informację, ja takiej informacji nie posiadam. Drugie, jeżeli byłby wprowadzony, to nie sądzę, żeby był wprowadzony tak obowiązkowo, żeby wszyscy kapłani musieli to stosować i no jestem głęboko przekonany, że wielu kapłanów by tego nie zastosowało. Z prostego powodu, ponieważ formuła konsekracji to jest zdanie wygłoszone przez Chrystusa, zawarte w Ewangelii i no, takich zdań się nie zmienia. To zmiana takiego zdania, że ktoś tam, jakiś Bergoglio uważa, że lepiej niż Chrystus coś wyrazi, no to jest w ogóle nie do przyjęcia. <clears throat> Trzecie. Zadawałem takie pytanie różnym kompetentnym osobom duchownym, czy konsekracja będzie nieważna. I oni nie potrafili na to pytanie odpowiedzieć. Mówili, że to trzeba jeszcze przebadać. Natomiast no, istnieje oczywiście uzasadnione przypuszczenie, że zmiana formuły konsekracji spowoduje, że konsekracji nie będzie. Prawda? Czyli no, trzeba by się trzymać tych kapłanów, którzy będą robili to w starej formule. I ja już <coughs> od dawna, to znaczy od marca 2020, zachęcałem swoich widzów i czytelników do tego, żeby szukali prawdziwych kapłanów i wchodzili z nimi w porozumienie, bo istnieje duże prawdopodobieństwo, że trzeba będzie schodzić do podziemia, raz ze względu na obostrzenia związane z COVID-em, dwa być może z innych powodów, prawda? Także tutaj po prostu, jeżeli ktoś nie ma kontaktu z takim porządnym kapłanem, no to niech, prawdziwym kapłanem, to niech próbuje ten kontakt złapać. <clears throat> Od jakiegoś czasu z uwagą słucham Pana na kanale. Z serca dziękuję za wyjaśnienie wielu zagadnień. W obecnej sytuacji o tym, co się dzieje u nas na świecie, światowy reset, realizowane kolejne kroki <clears throat> z planu masonów. Zdecydowałem się do Pana napisać. <clears throat> Nie będę całego tekstu czytał. Dojdę do pytania. Znaczy, boję się stracić oszczędności, mam mieszkanie na kredyt w banku, jedyny dach nad głową od lat. Jak czytam o upadku banków, co wtedy będzie z kredytami, co z długiem, co tu reset spowoduje, kto będzie właścicielem mieszkania. Nie obejmuję tego zupełnie. Znajomi w podobnej sytuacji chcą zamieniać mieszkanie na dom, bo duża rodzina odbiera... Niejasne tutaj. <clears throat> Czy warto to robić teraz? Jak najszybciej, zanim to się zawali, czekać, jak pan myśli? <clears throat> Znaczy trudno jest odpowiedzieć na to pytanie, bo tak, jasne i oczywiste jest to, że jeżeli istnieje możliwość szybszego spłacenia kredytu, to trzeba to przyspieszać, bo to nas jakoś może przed czymś zabezpieczyć. Dwa, w momencie pojawienia się wielkiej inflacji, no to mamy w umowach to zapisane, to trzeba sprawdzić w swojej umowie, jak często tutaj te kredyty będą przekształcane. Może się zdarzyć, że wielka inflacja będzie w interesie tych, którzy mają kredyty, bo będą musieli mniej spłacić. Natomiast z wypowiedzi tych od Wielkiego Resetu wynika, że już w 2030 nic nie będzie prywatne. I teraz pytanie, jak oni to chcą osiągnąć, prawda? No bo jak? Zlikwidują wszystkie hipoteki, akty własności. Nie bardzo wiem, nie bardzo to rozumiem. Ludzie mówią od lat, że zmiany własnościowe spowodowane są przez podatek katastralny. Jeżeli byłoby tak, że wprowadziliby jakiś olbrzymi podatek katastralny, to im większe byłoby mieszkanie, im większy dom, tym szybciej by nas pozbawili tego mieszkania i domu. Czy tak będzie? Nic nie wiem na ten temat. Tutaj oni nie ujawniają swoich planów. Wiemy jedno. To, co się dzieje, jest nieprzewidywalne i wszystko może się zdarzyć i oni godzą przede wszystkim w to, co dotąd gwarantowało nam stabilizację. Jakąkolwiek, prawda? Znaczy chcą nas jakby pozbawić wszystkiego i uczynić zależnymi od państwa, od korporacji i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj wszystko się może zdarzyć i trudno cokolwiek w związku z tym doradzać. Znaczy na pewno jedno tylko można powiedzieć, to co powiedziałem na początku, że no, kredyty mogą nas łatwo jednak wykończyć, więc tych kredytów należy unikać. Myślę, że tyle na dzisiaj wystarczy, bo kolejne pytania domagają się tak obszernych wypowiedzi, że w jednym programie by to się nie dało zmieścić. Dziękuję bardzo.